W kategorii Inwestycja w przedsiębiorstwo społeczne nominowana została Spółdzielnia Socjalna Feniks.
Spółdzielnia Socjalna Feniks powstała w dwa tysiące trzynastym roku przy wsparciu Koszalińskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. Nasze doświadczenie zmobilizowało nas do poszukiwania możliwości wyjścia osób niepełnosprawnych, jeszcze aktywnych, z domu, poprawienia ich jakości życia poprzez kontakt ze społeczeństwem i pracę. Najlepszym rozwiązaniem okazał się Zakład Aktywności Zawodowej. Zatrudniamy dwadzieścia pięć osób z niepełnosprawnością znaczną oraz intelektualną. Tutaj mają miejsce pracy, tu się rehabilitują i tu mają możliwość kontaktu ze społeczeństwem.
To miejsce daje mi przede wszystkim sens życia. Bez tego miejsca zapewne bym była w depresji, siedziałabym w domu i nic nie robiła. Tutaj zyskuję ogromne doświadczenie, samodzielność i pokonuję bariery.
Projekt współfinansowany w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia.